Ojejcie, że coś wygarnę. O, no to dobra. Niezła sumka się zbiera.
No. Słyszę zombie.
Oj tam Wojtek nie marudź.
O, skaczą.
Fuck, zombie!
Czekaj, poradzę sobie. Poradzę sobie.
Ja se poradzę, suń się. Ty idź tam kopać. Dobrym nożem. Ała. A, mój hajs.
No.
Dobra. Jakieś takie bez życia są te odcinki, nie sądzisz?
No trochę.
<laughs> Kurwa, no. Rozwiń swój temat, nie wiem, powiedz coś śmiesznego, jakiegoś suchar dnia. O, będziemy na każdym odcinku będziemy mówić jakiegoś suchara.
Sucharować. No fajnie.
Najpierw ja. Uwaga, ten suchar jest tak suchy, że rozwali wam mózg. Albo nie, on zniszczy wam psychikę, bo jest naprawdę zły. Chodź tutaj, musisz naprawić ten. Czym się różni ciężarówka pełna starych telewizorów od ciężarówki pełnej martwego płodu?
Nie wiem.
Tego drugiego, znaczy tego pierwszego nie rozpakujesz widłami.
Hehe.
<laughs> Chodź na górę, chodź.
Twoje ten... Suchary są suche.
Naprawdę. Weź, chodź tu, tu patrz. Tu jest ściana.
Okej. Właśnie widzę.
Fuck, skończyła mi się ściana.
Nie masz drewna. O, oko tu lata.
Skończyła mi się tapeta.
Nie. Trzeba będzie dednąć kogoś. Ej, zaraz zginę.
Dobra. No brawo, Yeti. No bo teraz ty dawaj jakiegoś suchara.
Ten suchar będzie suchy.
No to dawaj.
Ale tak naprawdę on nie istnieje.
No to mów.
Dobra, nie mam pomysłu na jakiego.
No ej, no. Ja powiedziałem. A bardziej suchego niż mój chyba nie znajdziesz.
No, raczej nie.
<laughs> Powiedz coś, no.
<laughs> Ach, ta logika. Prawda?
<clears throat> Dobra. Odliczam. Jak powiem, jak skończę odliczać, to albo coś powiesz, albo...
Ale fajnie.
Już.
Ej, nie kradnij! <laughs>
Ja nic nie kradnę, ja tylko biorę z ziemi.
Z ziemi się nie bierze. <laughs>
O, mamy lensa. Tu życie się regeneruje, czy nie?
Życie nie wiem.
No ja też właśnie nie wiem.
Fajnie, nie... O nie, mam trochę hajsu.
Musimy mieć 50 srebrników. Co kurwa? 70 srebrnych.
Srebrników.
70 srebrnych monet. O. Nie!
Idę kopać.
Dziura!
Ej, coś ci zabrakło chyba.
A właśnie, co do tego suchara, to powiem ci jakiś, okej?
No, no, nie mi, tylko ogólnie mów, no.
No widzą. Ej, znowu gdzieś <laughs> wpadłem.
Wpadłeś?
Ej, coś mnie bije. Ej, to jest skrzynia!
Z kim wpadłeś? Co jest?
Nie wiem, biorę wszystko, zanim utonę.
Nie zmieniaj tematu i powiedz, jaki suchar.
Przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie i...
Nie, nie! To ma być porządny suchar, którego nie wszyscy znają.
<laughs> Spoko, ale wszyscy nie...
Żaba.
No znowu.
Nie ma osoby, która nie zna tego suchara.
No spoko. Ej, coś bije moje ciało, ale okej.
Ciemno tu.
Biło.
Jakiś pewnie ten. No, ten, no.
No, tak.
No jak on miał? Ten, co się bawi. Nekrofil, o. Nie, nekroman.
Ha. Spoko.
Czekaj, ja mam łuki, strzały.
Ej, zezednę.
Suń dupsko. Jej!
Czekaj, co ja mam w ekwipunku? Mam i Iron Skin Potion. Do obrony. Na 5 minut.
A, skończyły mi się strzały, fuck.
Masz jakieś nasiona?
Ale jakie?
Nie wiem, tu pisze, że jakiś nasion ten. Jakaś blow pipa.
A, to masz to. Pipę? Sam masz pipę. Ty pedofilu jeden.
To nie, to ziarno.
Zboczeniec. Oj tam, ważne, że możesz to wziąć.
I tak nie mogę strzelać.
Ej.
Co?
Nie mam drewna.
Ej, możesz mnie osłaniać?
Nie.
Ej, coś biło.
<laughs>
<laughs> Spoko.
Naprawdę.
Ej, naprawdę.
Drzwi się zamyka. I nie zapraszam. O, hajs.
<laughs> No dzięki. Mówiłem.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja jako jedyny ani razu nie umarłem.
No wiem.
Jak ja techno słucham, wyłącz to. Dajcie mi coś porządnego. Ta, direction.
Czego ty słuchasz?
<laughs> Nieważne. Chciałem napisać one click, a mi wyszło one direction.
Aha.
Nie, ja pierdolę. Słucham już? Tak. Tu, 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 tu.
O fajnie, już chyba 20 minut nagrywamy.
No i co, źle się nagrywa?
Dobrze.
No, mówiłem ci, że nie warto się sprzedawać. Mówiłem ci, chodź, nagramy sobie.
Spoko.
Ty tu.
Coś cię zabiło.
O, zabiłem cię.
Aha, spadłeś.
Woohoo! Spadłem. Spadłem w dziurę.
Ej, zaraz coś tu spadnie. Spadło coś.
Gwiazdka!
Co, widzisz ją?
Kurde, o jest, udało się. Mam gwiazdkę. Boom, headshot. Headshot. Wsiu. Patrz, dziaśki unik. Tu, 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 tu.
Ale ciszę to.
No, może jednak mam za głośną tą muzykę. Nie będzie słychać mojego zajebistego głosu.
Tak, tak wmawiaj sobie.
Dobra, jestem. Zombie ludzie.
Może ja też...
No dzięki, wiesz.
Co?
Z dwóch stron zombiaki, a ty mi nie pomogłeś.
Aha, spoko. Ej, może weź sobie niebieską tarczę, co?
Tarcza szmata. A, tam jest okej. Dobra. Zamknij, no.
<laughs> Mówię, że zamknij. To zamknąłem.
Ale nie w tym... Czekaj, co to w ogóle robi drut? Weź, daj młotek i <gasps> Patrz, ten cygan już jest w domu.
Aha, spoko. Ej, coś wbija do naszej chaty.
Twój problem. Jeszcze tylko 3 lensy i przywołamy pierwszego bossa, okej?
Jakie ręce?
Lensy, te z tych oczu.
Aha, spoko. O nie, wyrzuciłem to.
O, piec. Au.
Będziemy mieli...
Ja se poradzę, idź, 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 to mój hajs.
Ups.
Hajs jak z YouTube'a, nie? <laughs>
Tak.
Tak, 6% życia.
Co tu można stworzyć?
Kupa. Znaczy co?
Jest tu coś lepszego?
W jakim sensie? O, już odleciał.
No, ogólnie ten. Niż te startowe itemki.
Aha. Nie wiem jak ty, ale ja już to zrobiłem. Lepszy mieczyk. O, to nie zabrał. Króliczek! O, króliczek się zepsuł.
Ty go zepsułeś.
Nie?
<laughs>
Nie. No dzięki, że zrobiłeś stół. Tak. Bo inteligentny jak Daniel.
No, spoko. Zawsze do usług.
O, już pierwszy slime.
No nie, no, jeszcze trzeba klikać. Ile masz hajsu, pochwal się.
Hajsu. 3 silver coiny i 18 copper.
A ja 7. Dobra, chodź, ty mi coś pokaż.
Jak gdy mnie ciągle okradasz, jak ja dednę.
No to nie moja wina. O, mój stary hajs. No. Lol, to było 5 silversów. O! To by się zmarnowało się. Dobra, chodź penetrować jaskinię.
Okej.
Ty rob za światło, a ja będę kopał.
Spoko. Będę ci oświetlał drogę. Będę ci świecił przykładem. Ej, tu jest woda, wiesz o tym?
Nic ci nie przeszkodzi. Chociaż dobra, może jednak. Patrz na to. Fuck!
<laughs>
Nie!
Spoko.
No jeszcze te gówno.
Ej, ej, coś mnie bije!
Dżdżownica. Zmiana muzyki, chwila.
O, zabiłem. Copper coiny.
Robot.